Witam wszystkich serdecznie w grze I Am Cat. Rozpoczynamy serię, gdzie będziemy po prostu maltretować babkę. Nie ukrywam, że już zagrałem. Troszeczkę za nią zrobione. Teraz musimy te kreciki złapać. Ale najpierw pobawmy się z babką. Cześć babka. Babka. Tak, ignoruję mnie. No i tyle, po babce. Idziemy pograć, albo nie, musimy raczej uciec od niej na początku. Bo jeszcze mnie babka patelnią Babka. Babka. I co, łysy pies? Mam pomysł, rzucę w nią karmu dla ryb. O, rozsypałem, dobra. Rybki, rybki. Dobra, trudno, nie dostaną. Więc co? Więc teraz zrobimy coś śmiesznego. Dla mnie, nie wiem jak dla babki. Nie, raczej nie zapatruję się do tego dobrze. Najpierw podjedzmy. Jedzmy trochę. Pyszne. Jestem gotowa. Babka, czy ty wody nie potrafisz mi wlać? Czy naprawdę wody nie potrafisz mi wlać? Babka, daj mi wodę. Sam sobie wleję, jak nie chcesz mi wlać. Babka, daj wodę. Ciężka ta miska dla mnie. Weźmiemy sobie cieplutką wodę na początek. Teraz zimna. Wypijemy. Babka nas nie poi. Dobra. Bardzo dobra woda. Teraz babka liczy na zemstę. Hop. Hop, hop, hop. O to chodzi, babka. <laughs> Cześć, babka. Cześć, babka. Myśleliście, że ja coś zrobię dla babki? Nie. Chciałam tylko położyć tutaj dla babki, żeby mogła coś ugotować. Halo? Babka? Kontaktujesz jeszcze? Czy już dement? Babka! Zostaw mnie! Nie, daj mi okulary. Haj, babka nic nie widzi, ślepa jest. O ty! Nie, zostaw. Babka walnęła mnie patelnią. Nie czuję się z tym dobrze. Da mi w łeb zaraz.
Dobra, więc zagrajmy może w te kreciki w końcu. Babka oczywiście poradzi sobie bez nas, ze stresem. Pewnie włączę sobie coś w telewizji, zaraz jakieś koty. Dobra. Zaczynamy. Kliknij, dobra. Boję, że ja coś walnę. Ile kretów? Już w sumie nie pamiętam. Dobra, robimy tak. Dobra, dobra, dobra. To jest łatwe bardzo, jak jest... Oszukuje troszeczkę system. Fajna muzyczka. Dobra, dobra, dawaj, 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 dawaj. Na pewno dam radę. Dobra, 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 dobra. Mamy to. Jakieś nowe misje? Mhm. Aha, przez zegar. Dobra. A jakieś nowe misje? Dobra, idziemy. Ale najpierw wywalmy coś ze stołu. Hop. Hop, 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 hop. I dajcie znać, jakie gry chcielibyście jeszcze zobaczyć na MetaQuest. Jeśli będziecie chcieli, będę mógł nagrać film z Gorilla Tag. Jak będę zadawał ludziom pytania. Na przykład, na jakim headsetie gracie itp. Więc no, możecie napisać, jeśli nie będą zamknięte. Babka, jeśli nie będą zamknięte, będziecie mogli napisać. No nie wiem jak to. Czasami nie wiem dlaczego YouTube banuje mi komentarze. Więc jeśli nie będą, to możecie napisać. A jeśli nie będzie można, to napiszcie mi pod filmem z Raymana, którym są komentarze. Bo z unboxingu mety nie było. Dobra, więc miałam jakiś kod, gdzieś tam jest kod do komputera, więc próbujemy się do niego dostać. Co tu oglądasz, babka? Swoim kotem by się zainteresowała, nie? Dobra. Nie, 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 nie. Co za... Babka? Się śmieje, dobra. Już wyrzućmy jej. Babka, nie! Babku, zostaw mnie. Idę do góry. Się wywali o to. Nie. Idę do góry, babka, zostaw mnie, zostaw mnie. Nie! Babka. Babka, babka, proszę. Walnąłem w coś. Babka. Walnąłem w coś w pokoju. Kontrolery żyją. Ale ja nie, jako kot. Babka mi przyfasoli. No nie, babka. Ja ci coś zrobię. Tyle. Naprawdę. Nie, i co? Jak nie dopadniesz? Babku, no i co? I co, babku? No i co, babku?
Haha, i co babka? Dobra, w łeb babka. Muszę znaleźć maszynkę do golenia, bo chciałbym ogolić babkę. Wiemy tutaj, że babka nas nie dopadła. I może coś Co to jest za potężny wazon? Jeśli dam radę, to go potłuczę. Co my tu mamy? O, chlebek. Babka, chcesz chlebek? Babka, chlebek? Babka. Masz chleb. No do kuwety wpadło. To się wytnie. Piekarnik. O, <laughs> piekarnik. Włączmy go. Mogę otworzyć piekarnik? Dajcie mi otworzyć piekarnik. Nie jest to łatwe, jak jest się takiej wysokości kotem. Mogę wejść? Mogę wejść? Mogę wejść? Mogę czy nie mogę? Trudno, zostawić na później, bo... I co ty, babka, tam oglądasz? Wazon potężny? Jak się? Zaraz ten wazon pobije. Babka, nie widziałaś tego? Nie widziałaś tego, babka? A ja to widziałem. Tyle po tobie, babku. To teraz idziemy na akwarium. O, obrazek. Obrazek, cyk. Tyle byłoby z tego dobrego. Cześć, babka! Idziemy na górę, co mnie chodzisz? Up. Babka się nie wkurzyła. Wychodzę na górę. Wkurzają mnie w tej grze mikropłatności. Ale jak najbardziej fajnie się gra w tą gierkę. Hop. Pianino! Dobra, pianino, pogramy sobie. F, A, C, D, D. Muszę zagrać? F, A, C, D, D, D. Chyba nie, to jest... Może to jest kod do komputera, może to jest kod do komputera. Ale ja widzę coś ciekawszego niż kod do komputera. Mamy tutaj zegar. Mogę wejść? Pozwolicie mi? Pozwolicie mi? Dobra. To jest trochę stresujące. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Hop, hop. Wielki... Co jest? Idziemy. Idziemy. Co jest? Ej, nie spodziewałem się tego. Dasz mi tam wejść? Nie spodziewałem się tego. Naprawdę.
Naprawdę? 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 Zrobi się to po to, żeby promować swoje gry. Niemiło, niemiło. Serio mikropłatności? Widziałem te mikropłatności, ale... Aż tyle? Inne lokacje blokowuję, jak wykupię chyba moda. Mhm. Trudno. Nic nie wykupię. Chodzę. Naprawdę? Zrobili sekretny pokój, żeby promować swoje mikropłatności? Płatności? Wiedziałam, że jakieś są, tylko nie wiedziałam jakie. Babka! Pewnie szukasz teraz. Co ty chcesz? Pewnie mnie szukasz, babka. A mnie nie znajdziesz. Pojedziemy tutaj balona zbić. Idziemy. Idziemy, idziemy. Naprawdę, chciałbym wyjść, tylko muszę wykupić. Dobra, jesteśmy. Trochę żałosne, że tak duża gra, jak jest I Am Cat, dużo jest graczy, ma mikropłatności. Jeszcze DLC z innymi lokacjami rozumiem, ale mikropłatności to już jest troszeczkę przesada, moim zdaniem. Gdyby była jakaś gra mobilna. <laughs> No w sumie jest dostępna, ale no. Zapłaciłem za nią. 8 dych. Piłka do kosza. Muszę ją znaleźć. Dajcie mi piłkę. Dajcie mi piłkę. Dajcie mi piłkę. Babka, gdzie ty jesteś? Babku. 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 A, włączymy, poglądamy sobie telewizor. Gdzie jest babku? Nie widzę babku. Fajne, fajne. A ja przyłączę. Oho. Ciekawe, co tutaj się wydarzy. To samo, co zawsze. O, to jest dobry. Dobry kawałek. Okej. Nie teraz. Nie zrobię tego, ale dajcie mi piłkę do kosza. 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 Co jest to? Tutaj mam się przespać, czy coś? To ja już tu byłem. Denerwuje mnie to. Idziemy, idziemy. Co ja zrobiłem? Puść. Puść to. No. Babku. Dobra. Ciekawe. Dobra, wywal to. I tyle.
Denerwuje mnie to naprawdę. A babka ogląda muzyczkę. O, denerwuje ci to babka. Zaraz to cię zdenerwuje. Pokonałem babkę. Koniec z tobą. Teraz zbijamy kwiaty. Babka, wywalisz się o to, wywalisz się o to. Nie, wywaliła się o to. Nie. Żyję, żyję, żyję. Nie żyję, żyję. Odwkurz się, babcia, proszę cię. Jestem takim kotkiem. O nie, babka, patelnią dostaniesz. Tylko tu podejdź. Tylko trochę ciężko. No, co ja zrobiłem? Dobra. Już nie będę patyczkował. Patrzcie to. Uff. Babka, babka, babka. Ja sobie chodzę tylko. Jestem biednym, nieświadomym kotkiem. Jeszcze coś pozbijać? O, ja tylko czyszczę, czyszczę. Myję. Nic złego nie robię. Widzisz, babka? O. Zalejemy jej mieszkanie. Babka, szykuj się. Szykuj się. Cześć, babka. O, nie ma. Babka, jak ty to przeżyłaś? Szykuj się, babka. Tyle. Tyle. Babcia, chcesz karmę? Chcesz karmę? Proszę. O. Smacznego. Takim oto akcentem kończymy nagrywanie. Dzięki za oglądanie. Cześć.